Jesteśmy nad strefą zrzutu.
Balowałeś gdzieś w ten weekend?
Wszyscy moi kumple od dawna już nie żyją, także wiesz, nie bardzo.
Jakbyś pogadał z Christine z działu statystyk, pewnie by się zgodziła.
Dlatego nie gadałem!
Kolega nieśmiały czy się boi?
Nie mam czasu!
A w ogóle miał spadochron?
Nie. Skoczył bez.
Dołączyłem do tarczy, żeby bronić ludzi.
Kapitanie, żeby stworzyć lepszy świat, czasem trzeba zburzyć stary. A to rodzi wrogów. Jesteś gotów odkryć swoje prawdziwe oblicze? Spójrz przez okno. Znasz zasady gry. Wojna, chaos. Wystarczy jeden krok.
Naszym celem jest niszczenie zła w zarodku.
Myślałem, że kara jest konsekwencją zbrodni.
Tarcza musi działać agresywnie. Świat to nie bajka.
To nie jest wolność. To strach.
Musisz mieć oczy naokoło głowy.
Zanim zaczniemy, czy ktoś chciałby wysiąść?
Tej wiosny.
Jesteś darem dla ludzkości. Ukształtowałeś dzisiejszy świat. Teraz musisz zrobić to raz jeszcze.
Twoja kolej. Już czas.
Kapitan Ameryka. Zimowy żołnierz. Wkrótce w kinach.
Na długo przed narodzinami światła wszędzie zalegał mrok. Z tego mroku narodziły się mroczne elfy. Najbardziej bezwzględny i ambitny z nich, Malekith, postanowił przywrócić we wszechświecie wieczną noc. Wiele wieków temu stworzył swą najgroźniejszą broń. Narzędzie totalnej zagłady Eter.
Malekith, Asgardzickie la Viljanasku.
Jednak niezłomni rycerze Asgardu pod przywództwem mego ojca Bora wypowiedzieli wojnę siłom ciemności.
Cassidy, Kamelewanne.
Nastąpiła wówczas koniunkcja dziewięciu światów i Malekith zamierzał porazić eterem cały kosmos. Na szczęście Asgard odebrał mu straszliwy wynalazek. Bez niego siły mrocznych elfów poszły w rozsypkę.
Bitwa była już przegrana, ale Malekith za cenę życia swych ludzi podjął desperacką próbę zadania klęski wojskom Asgardu.
Apahi Neshathenye. Sarionta Yena.
Malekith poniósł klęskę, a Eter przestał istnieć. Tak nam się przynajmniej zdawało.
Wasza wysokość! Mamy zniszczyć Eter?
Pragnąłbym tego, lecz ma zbyt wielką moc. Ukryj go dobrze, tak by nikt nigdy go nie odnalazł.